Siemano mordy! Witamy na tripie 2022. Pierwszym sklepem jest
Dino!
Siemano mordy, oczywiście się też z wami przywitam. Witamy oczywiście na grubym tripie dzisiaj.
Jest z nami Kaczorek, Machony
Jestem, siemano!
I szpachla.
i wszyscy są.
Zapraszamy na grupy trip. Do zobaczenia w pierwszym. Dobra widzowie, oczywiście tutaj mamy, proszę bardzo, fajerwerki od drugiej strony.
Fajerwerki w Dino. Blasty są tutaj.
Jak blasty są, piękne.
Tu mamy wyrzutnie, te kostki. Tu chyba jest gdzieś Grand, tak mi się wydaje, po kodzie produktu, więc zobaczymy zaraz, poprosimy obsługę, żeby nam wyjęli. I tam widziałem jest Blumik, więc wszystko raczej mamy, co chcieliśmy.
Jeszcze ciekawe, czy będzie oczywiście moja wyrzutnia, mordo.
Będzie, będzie. Oj. Siema mordeczki, jesteśmy po zakupach. Były małe problemy. Trudno było wyjąć wyrzutnię Grand, która jest tutaj, ale mamy ją dzisiaj.
Oczywiście moja najlepsza wyrzutnia, zarąbista. Mordo, powiedz coś jeszcze.
Ja jestem bardzo zadowolony z zakupu.
Ja też oczywiście. Sorry, żeby nie widać, ale oczywiście tutaj na piękny koszyk. Szpachla, coś tam powiedz.
Coś pięknego, słuchajcie. Piękne blaściki, 5 paczuszek. Naprawdę po to specjalnie przyjechaliśmy i bardzo się cieszymy.
Oczywiście bardzo fajny koszyczek. Zaraz pewnie Witek Machony wam tutaj powie jeszcze, co tutaj się znajduje w koszyku.
Jak co roku, to samo, więc pakujemy. Mamy tak, kupione dzisiaj. Zestaw Impuls, to jest zestaw tutaj naszej szpachelki. Dalej. Kupiliśmy w tym roku nasze pierwsze blasty. 5 paczek blastów. Dalej. Wyrzutnia Bloom. 9 strzałów. I wyrzutnia Grand Kaczorka. To wszystko. I gazetki oczywiście pakujemy. Wszystko mamy. To wszystko z Dino. Zaraz idziemy do handlarza.
No i teraz to będzie z tego wszystkiego, z tego sklepu to będzie wszystko. I teraz idziemy do handlarza, który znajduje się o tam.
Dobra.
Więc widzimy. No widzowie, obiecałem, że będziemy przy sklepie tam z fajerwerkami, co przed chwilą wam pokazywałem. Niestety, ale nie mogliśmy nagrać, bo
Obsługa była, a ceny dramat. Więc polecamy wam, pokaż tutaj, polecamy wam ten sklep. Sklep Dino.
oczywiście.
Bardzo dobre ceny. Bardzo miła obsługa. Naprawdę. I love you, Dino.
No naprawdę bardzo fajnie. Lecimy teraz z mordo gdzie?
Do Carrefoura.
Legendarny Carrefour.
Legendarny Carrefour. Jesteśmy mordy pod Carrefourem. Witam, witam. Carrefour.
Idziemy do Carrefoura. Zaraz widzimy się w sklepie.
Oferta w Carrefourze. Zimne ognie, zestawy sylwestrowe, hydrawirus, jakaś inna bateria za 200 zł.
Jesteśmy, oczywiście bierzemy naszą ulubioną hydrę.
Żubrówka.
To było cięcie, dawaj.
To kupiliśmy. Hydrę za 100, wirusa za 120, więc ile wydaliśmy? 220 zł w Carrefourze, ale to wszystko już więcej nie kupujemy.
Inflacja.
Dokładamy do naszego tutaj wspólnego stawiku i do zobaczenia w następnych sklepach. Teraz Stokrotka.
Oczywiście piękny sklep, miła obsługa oczywiście, nie mord?
Obsługa super!
Najlepsza.
Obsługa, no wino też była bardzo miła.
A no dobra, ale tu
Tak, w Dino oczywiście super obsługa. Oczywiście pozdrawiamy sklep Market to się <laughs> nazywa, ale sklep Carrefour. Pozdrawiamy miłą obsługę i widzimy się już przy kolejnych sklepach.
No to mordeczki, chcę wam powiedzieć o obsłudze w Carrefourze. Była tak super, naprawdę babka, bardzo miła, pomocna. Nie było żadnych problemów. Carrefour jest tam.
polecamy.
Tam jest właśnie Carrefour. Czekamy teraz na autobus. Podjedziemy sobie teraz do Stokrotki po wyrzutnie dla tego oto pana szpachelki.
Shark Attack! Moja!
On na nią...
Moja wyrzutnia!
Tak na nią czeka szpachelka, na tą kosteczkę. Ja też już czekam na Stokrotkę i na jej ofertę. Naprawdę aktualnie trip jest super udany. No to co? Do zobaczenia w Stokrotce. No to jesteśmy już pod Stokrotką. Stokrotka Supermarket. Bierzemy gazetkę i bierzemy pirotechnika. Zapraszam.
Oczywiście bierzemy gazetkę, idziemy.
Nagraj, nagraj to. Fajerwerki. Bierzemy koszyk. O, ogólnie
Jak tam?
kupa. Ale jest ten. Jest Shark Attack.
Nie ma, że podaję sprzedawcy.
Jest coś, bo nie wiem, czy mogę dotykać.
Jest info. Nie masz.
Mamy pirotechnikę.
Towar podaję sprzedawca, nie ruszam, ok.
Jest oczywiście Shark Attack, piękna wyrzutnia, oczywiście tutaj tego pana.
I nuklearki.
Bierzesz tę flagę?
Jedną paczkę wezmę.
Co bierzesz?
Nukleary, a szpachelka bierze Shark Attack. Czekaj teraz.
Dobra, czekamy na obsługę.
Sklep z nazwą na P.
No to dawaj mordo, pokazuj co kupiliśmy w tym oto stokrotce.
Szpachelka to Stokrotce szpachelka, pokaż tylko tak z plecaka. Wzięliśmy oczywiście gazetki do naszej kolekcji. Szpachelka w plecaku ma Ma tak. Szarka taka. Wiemy, jak on wygląda. I nukleary, dwie paczki. Jedna Machonego, jedna szpachelki. No i oczywiście tutaj gazetki trzeba wziąć, bo może potem jeszcze coś nam nagle się odwiedzi i coś jeszcze będziemy chcieli kupić.
Standardowa gazetka.
Bo jeszcze do Sylwestra mamy czas. Teraz lecimy do Leclerca, mordy. Siema.
Teraz do Leclerca. Nie.
Jesteśmy już pod Biedronką. Pokaż. Wbijamy do Biedronki po fajerwerki, widzę, już są.
No i proszę bardzo, mamy wszystko ładnie. Czekaj, no teraz dawaj.
Ale
Dobra.
jednak wychodzimy z Biedronki z pustymi rękami, dziwna sytuacja, ale niestety nie było kostki, którą chcieliśmy zakupić. Jednej takiej. Nie było tej kosteczki, więc idziemy do następnej Biedronki, którą widzę już. Możesz, Kaczor, pokazać z daleka w kamyku zielonym.
No nie wiem, czy będzie widać.
Biedry. Ale idziemy tam na wprost. Idziemy do następnej Biedry, będziemy tam za chwilkę. Może tam będzie ta kostka, bo naprawdę efekty ma super. A zaraz sprawdzimy, jaką ma cenę, bo naprawdę jeżeli w zeszłym roku 5 dych kosztowała, to jest najlepsza wyrzutnia z Biedronki. Idziemy po nią, tak jest.
Widzimy.
Jest kosteczka Light Fire, 19 strzałów, kaliber 26 mm za 7 dych. I druga kosteczka, którą kupujemy, kosteczka Emotion, 19 strzałów, kaliber 20 mm. Bierzemy te dwie kostki i idziemy po rabata. Czyli tak, kupiliśmy to, co chcieliśmy. Wyrzutnia Light Fire i wyrzutnia Emotion. Pokaż ładnie do kamery. Pierwsze zakupy w Biedroneczce. Cena 70 zł, cena 20 zł po rabacie. Jak dla mnie super.
Bardzo fajnie.
Wyrzutnie modułowe, mega twarde. Dwie kosteczki, strzelam w Sylwestra. Idziemy teraz do Leclerca, mordy.
No to widzowie, teraz <clears throat> widzowie, Machony oczywiście jest bardzo fajnie <clears throat> szczęśliwy. Widzowie, idziemy teraz do Leclerca. <clears throat> Potem pójdziemy jeszcze pewnie do Auchana. Albo gdzieś jeszcze indziej. Do Lidla chyba będziemy jeszcze szli. Więc widzowie, co? Widzimy się w Leclercu.
Leclercu! Mordeczki, wchodzimy właśnie do Leclerca, ale przed Leclerkiem uświadczyliśmy piękny widok. Stragan z fajerwerkami. Pokaż stragan.
Zobaczcie, widzowie.
Są fajerwerki. Super, idziemy zobaczyć, jakie są ceny kosmiczne. Bacha, chodź.
Nie wierzymy, nie? Po prostu. Zarąbiście.
Tak, czyli poczekajcie, dobra, będę.
Wczoraj to było więcej.
Moja, ty jedną, Kaczor dwie, Kaczor, ty chcesz dwie.
No.
Witajcie mordy, jesteśmy po zakupach w Leclercu. Paragony są, pieniądze dla Kaczora są. Masz, twoja wypłata z YouTube'a. Trzymaj, masz 7 zł.
Dzięki.
Czyli tak, co kupiliśmy w Leclercu? Oczywiście nie inne petardy niż petardy Danger. Paczek kupiliśmy aż 6. Wow, dużo. 6 paczek kupiliśmy. Gazetka musi być. Pod nimi jest wyrzutnia oko, kaczorka. Tutaj mamy stos paragonów. I 3, tu pokaż, 3 rzymskie ognie.
Dubeltówy.
The Explosion. Bardzo dobre, mocne. Widzimy się teraz gdzie? No mordy, jesteśmy pod Lidlem. Sklep Lidl zaprasza. Lidl jest tutaj, pokaż ładnie. Wchodzimy właśnie i zobaczymy, jaka jest oferta pirotechniczna.
Jasne.
Zapraszam. No to jesteśmy już pod samym sklepem. Też pachelka, nie martw się, wchodzimy. Mamy na wszystko paragony.
Jest sklep.
Niestety samochodu nie mamy, więc musimy jakoś sobie radzić. A bez samochodu jest cienizna. No to mamy.
Nagrywać cały czas?
Mamy Mikołaja. Gazetek nie ma. To co panowie? Bierzemy? Aaaa!
No widzowie, mamy piro. Witek zadowolony.
Pokaż Radka, pokaż Radka.
Magic.
Idziemy.
Mordeczki w Lidlu. Rzymskie ognie, duże. Do tego jedna już jest spakowana. Dwie takie kostki Boom Bang Magic. Jedna jest już spakowana, tu mamy. I druga kosteczka. Mysterię, widać świeżynka, czuć tą świeżą farbę i tą nowość w niej. Więc zobaczymy na testach, jak będzie strzelać. Na pewno film będzie z tej wyrzutni. Teraz idziemy do Auchana, mordy. Za chwilę się widzimy w Auchanie.
Oczywiście trzymajcie się.
Siema mordeczki. Jest z nami szpachelka. Jest Machony.
Jak zawsze.
Mamy już takie wielkie siaty, a przed nami jest kaczorek za kamerą.
Jest kaczorek!
I jest przed nami ostatni sklep na aktualny czas, czyli Auchan. Zapraszam. Niestety nic nie kupiliśmy. Nie ma nic ciekawego. Czekamy dalej na to, czy będzie więcej fajerwerków. Jutro podobno mają być, więc zobaczymy. Więc najwyżej jutro kupimy. Siema.